Witam serdecznie na kanale Lucky Art. Dzisiaj mamy premierkę zdrapki za dwadzieścia złotych, Wielki Gracz. Szata graficzna bardzo ciekawa. Szukamy wygrywających liczb lub symbolu żetona. I wtedy przypisaną wygraną pomnożymy razy dwa. <clears throat> Tabela wygranych się prezentuje tak. Dużo zer, fajnie. <laughs> A w bonusie mamy super linię. I od nich chyba sobie zaczniemy. Ok, może połowę linii wydrapiemy przed wielkim graczem, a połowę za wielkim graczem. No to zaczynamy, tylko nie widzimy. <laughs> Ok. I szukamy. Może zdrapmy sobie po mojemu, czyli najpierw wygrane. Tutaj mamy piątkę. Tutaj siedemset pięćdziesiąt złotych. siedem i pół tauzena. <laughs> Tutaj mamy trzydzieści. Tutaj mamy siedemdziesiąt pięć tysięcy. dwadzieścia złotych. piętnaście, dziesięć, siedemdziesiąt pięć, siedem i pół, dwadzieścia, siedemset pięćdziesiąt, piętnaście, pięć i siedemset pięćdziesiąt. Ok, no to zaczynamy. Już wiemy, o co gramy. Nie gramy w ciemno, <laughs> więc zaczynamy. Mamy kwiatuszka. Wszystko widać? Widać. Szukamy kwiatka, którego nie widzę. Zdrapeczka z numerem dwa. Kwiatuszka nie ma, z tego co widzę. Nie ma. Dzwonek. Dzwonek, dzwonek. Jest tutaj jeden dzwonek. Teraz drapiemy cytrynkę. Cytrynka jest tutaj. Też tylko jedna. Kolejny symbol to wiatrak. Tutaj mamy dwa wiatraczki. Mm, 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 Coś mi nie chce drapać. I chyba tyle wiatraków. Kolejny symbol to gwiazda. Mamy szansę na pięć złotych. Szukamy gwiazdek. I tyle. Tutaj mamy parasol. Tutaj jest leżak. Leżaków sporo widziałam. Widzicie, dwa symbole w rządku za piąteczkę. W realnym rządku. <laughs> Zobaczymy, co tu się okaże. Chociaż te linie ostatnio też takie kiepskie. Ale wakacje się skończyły. Może nakład będzie wrzucany do sklepów troszeczkę mniejszy i będzie większa szansa. E, diamentu nie widzę. Czapka. Czapeczki mamy tutaj. Mhm. Łódź. Łódka, łódka, łódka. Tutaj. Łódka jest tutaj. I tyle. Popcorn. Popcorn jest tutaj. Mhm. Tutaj dwa razy i tu. Ok. I słoń. Słoń jest tutaj. I tylko tutaj. Czyli tak, mamy, tutaj mamy dwa symbole wydrapane w rządku za pięć złotych. Ale jakby była tęcza, to byśmy mieli też siedemset pięćdziesiąt, więc tu już jest wątpliwa sprawa. Tutaj brakuje nam podkowy do trzydziestki. <clears throat> Tu dyszka nie wpadnie, bo tęcza, a tęcza by dała super wygraną, chyba że los się do nas uśmiechnie. Tutaj za dwie dyszki mamy szansę. No, zobaczymy.
Zobaczymy, co nam przyniesie los. A teraz zabieramy się za zdrapeczkę premierową. Wielki gracz. Muszę się ułożyć lepiej. Dobra. No to zaczynamy. Zdrapka z numerem dziesięć. Nasze liczby. Sporo tych liczb. dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć i czterdzieści pięć. No to zaczynamy. Mamy pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, dwadzieścia trzy, trzydzieści osiem nie ma, czterdzieści cztery nie mamy, pięćdziesiąt dziewięć nie mamy, pięćdziesiąt cztery, mhm, siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, no niestety, czterdzieści sześć, trzydziestka, puściutko, moi drodzy, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści jeden, osiemnaście, jedenaście, czterdzieści trzy i piętnastka. No niestety, jedną zdrapeczkę kupiłam, zaryzykowałam, że w jednej coś nam się trafi, ale niestety się nie trafiło. Trudno się mówi. Gdzie te kontrolne tu są? Chciałabym je znaleźć. K S B. K S B. Czyli zdrapeczka przegrana, ale fajnie się prezentuje. Fajną ma szatę graficzną. Może jeszcze się kiedyś na nią skuszę. A teraz wracamy sobie do superlinii.
Mamy klapeczki. Klapki, klapki. Są tutaj, tutaj, tu i tyle. Kolejny symbol to korona. Tu i tutaj. Ok. Balony. Balonów nie widziałam i ich nie ma faktycznie. Lody. Czy lody gdzieś były? Nie było. No, sporo symboli nie ma. Ptaszek. Mhm. Tutaj, no niech chociaż bonus coś da. Nie ma. Okulary. Tutaj. E, e, e. Krab. Widać, widać. Krabik. Krabika nie ma. Trzy ostatnie symbole. Piłka. Piłka, piłka. Tutaj. Przedostatni symbol to motyl. Motyl, motyl i motyl. I serce, którego nie ma. <laughs> Czyli zdrapeczka przegrana, tęczy nie było, rolek nie było, podkowy też nie było, słoneczka tym bardziej, klucz nie było, księżyca nie było. R T L. Także na draping wydane dziś dwadzieścia pięć złotych i wychodzimy z zerem. Ale fajnie było podrapać, troszeczkę relaksu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymam y, za Wasze premiery mocno kciuki i do zobaczenia. Pa!